Siemano ludziska, z tej strony Tomeczko i witam was w moim komentarzu z gry Call of Duty Black Ops 2. No i tak jak mówiłem w ostatnim komentarzu, że nie będzie już nic z Call of Duty Black Ops 2, to jednak jeszcze miałem, znaczy udało mi się ugrać jakiś gameplay dla jasności i jakoś to tak ciągnie mnie do tej gry, że może jednak, aj, może tak. Mimo iż wiem, że czasami to jest strata czasu, to akurat tutaj wbiłem K9, czyli pieski. No i już po prostu postanowiłem sobie ustawić większe killstreaki, czułem, że mam flow tak zwane. No i wynik naprawdę bardzo przyzwoity był na początku, niestety pod koniec zacząłem padać i używałem tutaj naprawdę nie za dobrej broni, MP7 z tłumikiem i szybkim magazynkiem, ale jednak się ona spisała. Naprawdę tutaj wystarczy tam przyheadglitchowałem na początku, potem Wisat, likwidacja potwierdzona, parę nieśmiertelników zebrałem i już mogłem jechać dalej z Wisata. Ogólnie naprawdę dobrze mi się tutaj grało i chyba nawet miałem 3 kreski, ale to dzisiaj nie będzie tematem mojego komentarza. No i mam do was tutaj <laughs> takie pytanie, jak wam minęły święta, bo mi na razie się dobrze odpoczywa, o może tak. Była przyjemna atmosfera ogólnie, dostałem tyle kasy, że mogę sobie kupić spokojnie nagrywarkę. I a propos nagrywarki, mam dla was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ jutro na 90% jadę po nagrywarkę i to będzie nagrywarka HD PVR Gaming Edition. Ona się tam za dużo nie różni, tylko że w zestawie dają kable od razu do konsoli i że po prostu podświetla się tam na zielono. Ale jakość jest taka sama jak w jedynce, więc nic nie zaszalałem. Tak w ogóle to kupuję trochę używaną, ale myślę, że to nie ma zbyt wielkiego znaczenia. Ufam ci, Chiba, że ona jest naprawdę zadbana, nie tłukłeś jej jak się wkurzałeś, nie wyładowywałeś swoich nerwów na niej. No i że będzie mi długo, długo służyła, bo wątpię, żebym ogólnie zmieniał nagrywarkę. Jeżeli mi się popsuje, to pewnie ją zmienię. Dla mnie komponent kabla HDMI to nie ma różnicy. I ogólnie właśnie się zacząłem przestawiać już na komponentach, teraz gram, bo coś tak przeczuwałem, że jednak nie będę miał tego HDMI, tylko na komponent, ale naprawdę jest ok. Gra się jak na HDMI, tylko trochę... Kurde, tutaj mi telefon dzwoni. Trochę No, tam niby te milisekundy różnicy, ale ja jakoś ich nie odczuwam. Mam nadzieję, że nagrywarki w ogóle nie zmniejszają tej prędkości między moją reakcją a tym, co widzę na ekranie. Jakoś tak bardzo, bardzo nieznacznie ją zmieniają. Ale dobra. Tutaj już gameplay dobiega końca, czy tam mój komentarz. I jakbyście nie zauważyli, im większy killstreak sobie czasami ustawicie, przynajmniej ja tak mam, to jakiś kurde, jakiś mi się tryb przełącza, że nie wiem, zaczynam lepiej grać i załóżmy, że w Black Ops 1 zawsze sobie ustawiałem Blackbird, Huey i psy, to w 90% zawsze jakoś mój mózg się przestawiał, że grałem po prostu lepiej niż miałem te UAV i te podstawowe killstreaki. Lecz w tym komentarzu chciałbym jeszcze z wami porozmawiać o pewnej grze, która naprawdę mnie ucieszyła w tym roku i nie spodziewałem się po niej tego, że będzie mi się w nią grało aż tak dobrze. Mianowicie nie chodzi o Black Ops 2, nie chodzi o Medal of Honor, tylko właśnie chodzi o Far Cry 3. Szczerze powiedziawszy, zasmuciło mnie to, że niezbyt zainteresowaliście się tym Far Cry'em. Może dlatego, że on po prostu był zbyt długi i nie macie czasu. Ale uwierzcie mi, że gra naprawdę urywa dupę. Nie spodziewałem się, bo ten Far Cry 2 naprawdę fajnie mi się grało, ale to było dawno temu, ja nie byłem tak wymagającym graczem, jak jestem dzisiaj. Ale tutaj nie będziemy mówili o moich wymaganiach czy kogoś wymaganiach. Jednak postaram się właśnie poruszyć temat, czym ta gra mnie tak naprawdę ujęła. Bo tego jest naprawdę dużo i jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. W ogóle nie znalazłem w tej grze minusów. Może te IQ tych piratów jest zbyt małe, znaczy ogólnie tych naszych wrogów, ale gram na poziomie średnim, od razu mówię, że nie na łatwym. Spróbuję sobie przestawić na większy poziom, może to IQ się automatycznie powiększy, nie wiem. Na razie zacznijmy sobie od fabuły. Fabułę niestety nie mogę zbyt dużo poruszyć, ponieważ bym wam zaspoilerował, czego nie chcę robić. Jestem, myślę, chyba w 8. rozdziale, coś takiego. I to jest w ogóle chyba środek, nie wiem, Boże, początek, właśnie tutaj nie wiadomo, kiedy to się skończy, to jest najlepsze. Ja lubię to, lubię taką niepewność mieć, kiedy ta gra się kończy, nie chcę oglądać końca gry na przykład na YouTube, lecz niestety w innych grach pewnie tak bym zrobił, na przykład w Black Ops 2 już oglądałem, chociaż i tak z tego końca nic nie wynika, więc bo praktycznie w ogóle kampanii nie przechodziłem, tak sobie wbiłem na gameplay popatrzeć. No i o fabule powiem po prostu jedno krótkie słowo, jest świetna i to mnie ujęło, że spadamy po prostu, jesteśmy na wakacjach, spadamy w złe miejsce pomiędzy piratów, którzy mają Którzy są narkomanami i mają nierówno pod sufitem pokrótce i chcą nas sprzedać naszym rodzicom z powrotem, czyli zakładnicy. Lol. Ale nie będę wam nic mówił, bo mam nadzieję, że moim komentarzem zachęcę was do zakupienia tej gry. Następną rzeczą jest otwarty świat. Robimy to, co chcemy. Załóżmy, że misje są... Można je przejść na różne sposoby. Załóżmy, że możemy sobie rozpierdzielić wszystko kałachem bez tłumika, albo bierzemy na przykład pistolet z tłumikiem, albo pistolet maszynowy z tłumikiem i przechodzimy to wszystko na po cichu. Od razu mówię, że za misję po cichu mamy mniej expa. Przepraszam, odwrotnie, że mamy właśnie więcej expa za misję po cichu i możemy sobie kupić perki. Na przykład, nie wiem, zwinne ręce w kałachu. Właśnie to jest oddzielone, że musimy albo w karabinach szturmowych, albo w pistoletach maszynowych odblokowywać się zwinne ręce. Są jeszcze różne umiejętności zabijania. Załóżmy, że mamy wroga, atakujemy go od tyłu i wciskamy w niego nożem, potem wyjmujemy ten nóż i jeszcze rzucamy tym nożem w jego towarzystwo. Naprawdę takie kombosy to się tak nazywa. Są, świetnie to wygląda. No i tak jak już mówiłem, misje na różny sposób, to mnie ujęło. Musimy zrobić własną kaburę, żeby móc przenosić więcej amunicji. Jest dużo więcej broni, niż się spodziewałem, bo potem przechodzimy na drugą wyspę, taki mały spoiler, ale to myślę, że już połowa graczy, która jest zainteresowana tą grą, już o tym wie. I gdy załóżmy, że myślimy, że to już jest koniec gry, to się okazuje, że to jest dopiero połowa. No dobra, słuchajcie, tutaj już się gameplay niestety kończy. Ja będę poruszał temat Far Cry'a, mam nadzieję w następnym komentarzu, jeżeli się nie zauroczę tym AGPVR-em. Więc to by było na tyle i siemano, pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować i te inne pierdółki. Ziemango!